Witam serdecznie. W prawo od schodów na Zamku Wysokim na pierwszym piętrze jest wejście do pomieszczeń nazywanych komnatami dostojników. Drzwi są charakterystyczne, z taką śliczną kołatką, z taką nietypową klamką. Po wejściu do sieni skarbnika wchodzimy do pokoju mieszkalnego, w którym mieszkał skarbnik, w średniowiecznym języku Tresler. Ciekawą rzeczą jest nietypowa skarbonka z otworem na monety, czyli taki skarbiec przenośny. Wejście do skarbca chroniła krata, drewniane drzwi z przepiękną kołatką, zasuwą i zamkami. To są drewniane drzwi i drzwi metalowe z potrójnym zamkiem. Też nietypowy zamek, potrójny, a z drugiej strony jeden otwór na klucz. Musiało być trzech dostojników równocześnie, żeby móc otworzyć te metalowe drzwi. Jakich dostojników trzech równocześnie trzema różnymi kluczami otwierało wejście do skarbca, to dowiecie się Państwo od przewodników na zamku w Malborku, kiedy tu przyjedziecie zwiedzić ten obiekt. Klucze są w tej chwili zawieszone w skarbcu. Pokażę rzecz nietypową, metalowe okucia na lewej ścianie, metalowe okucia na prawej ścianie i prawdopodobnie pod posadzką znajdują się również jest takie płaska metalowa blacha. Co miała strzec ta blacha na posadzce? Również dowiecie się Państwo, przyjeżdżając tutaj i słuchając legendy o Piekarczykach. Jeszcze dodam, że po jednej i drugiej stronie były też takie płaskorzeźby.
które też dodatkowo chroniły, można powiedzieć tak energetycznie chroniły skarbiec. Zapraszam serdecznie. O tych dwóch płaskorzeźbach również usłyszycie Państwo od przewodnika. Zapraszam serdecznie do Malborka.